Nowe korzyści GTA Plus na marzec 2025. Nowy Inventero Coquette D5 sportowy. Tutaj macie samochodzik. 30% zniżki na hangar polowy Mackenzie'ego. Dwa razy kasa IRP za misję sprzedaży ładunków lotniczych. Niebieską dwubarwną odzież jeansową. I wiele więcej. Zaraz wam pokażę tą odzież z GTA Plusa. O, tutaj jest bandana, czapeczka, Los Santos Customs i kurteczka. A jak widzicie, jeszcze jest taki nowa zakładka jak nowości. O, tu jest Oscar Guzman, bohater nowego DLC. Teraz przeczytamy. Połącz siły ze znanym przemytnikiem broni, by oskubać wrogie gangi szmuglerskie i postawić się Międzynarodowej Korporacji Zbrojeniowej w aktualizacji Oscar Guzman w nóż przed szporę. Następny teraz w GTA Online. Obejmij stery w hangarze polowym Mackenzie'ego w KPC, gdzie pożenisz ducha awiacji z najwyższą technologią, by wyrównać rachunki z Eberhard Munitions, zwijać towary w nowych misjach przemytu broni i nie tylko. O, tu mamy główny cel do zniszczenia Titana 250, ulepszona wersja. I tu jest jeszcze Cargo Bob, który jest nowy.
For centuries, the lure of ivory, spices, and gold has attracted empire builders
A tak dokładnie wygląda ten samochodzik. Inventero Coquette D10.
quest to set up home.
D5 sportowy. No, to chyba wszystko.
Size, run wild the archipelago.
Więc moim zdaniem na razie warto kupić GTA Plusa. Potem zobaczymy. Siemka, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.